Witam ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj udzielę kilka informacji na temat tego, co się u mnie w tym momencie w gospodarstwie dzieje. Głównie to będą kwestie związane z naprawami, no i też w sumie z pracą w polu, ale do rzeczy. Jakiś tam kilka odcinków temu obiecywałem, że pokażę, jak założyć amperomierz. Tutaj w tym oto ciągniku niestety nie było chęci, czy tam czasu, no nie będę kłamał, że czasu nie było, po prostu nie było chęci się bawić z kamerą, żeby tutaj nagrywać podczas połączenia tego wszystkiego, ale opiszę teraz, w jaki sposób to podłączyłem, żeby nakreślić wam sposób. Jest tutaj przy rozruszniku kabel plusowy, który idzie prosto z akumulatora i są jeszcze pozostałe kable, które idą do zasilania. Pomiędzy teraz te kable musimy wstawić dwa, które będą nam przechodziły przez amperomierz. Czyli jak widać, jeden idzie tutaj prosto nam do amperomierza. Z amperomierza wychodzi z drugiej strony drugi kabel. Ja sobie tutaj przylutowałem do tych pozostałych kabli, które tutaj się znajdują. I cała filozofia. To, co było tutaj, w tym miejscu podpięte tutaj, jest podpięte pomiędzy amperomierzem. Dodatkowo sobie jeszcze zainstalowałem alternator, ponieważ prądnica nie wystarczała do tych halogenów. Raz, gdy przejechałem się przez godzinę czasu na tych halogenach, no akumulator mi zdechł po prostu i musiałem odpalać na zaciąg. Taka tam historia drobna. Alternator wymontowałem z kombajnu, a do kombajnu zainstaluję jakiś tam mniejszy z samochodu jakiegoś. Prawdopodobnie będzie to jakiś alternator typu Seicento czy coś takie. No, zobaczymy. Na razie tam nic nie ma, na razie nic tam nie potrzeba. No i ogólnie to, że traktor robi dużo teraz w kurzu, w polu, no to jest jak jest. Raz na dwa miesiące go sobie tylko będę mył, po co tam częściej. Na wystawę nie jeździ, mi tam funkcjonalnie się przydaje. Tu sobie taką skrzynkę na narzędzia zrobiłem, czy coś położyłem. Sobie włożę takie w miarę potrzebne klucze, żeby w razie czego można było szybko sobie coś na w polu naprawić.
Wybieram się teraz, żeby pojechać orać pod pszenicę pole. Pszenica będzie siana i tak dopiero po dwudziestym, po dwudziestego września, ale że tam na tamtym polu był rzepak, to po prostu sobie już dzisiaj, czyli szóstego września zaorzę, żeby to ziemia się uleżała. No bo jak dłużej przytrzymam, to ten rzepak, który tam wyrósł, no to może później być ciężko przeorać. No ale jest jak jest. Ostatnio mi się zaczęły pojawiać myszy w spichrzu, tak zwanym tym moim budynku. No i niestety muszę ustawiać takie oto właśnie pułapki. Kiedy to zauważyłem? Ano jak postawiłem tutaj wiaderko z rzepakiem, że nasiona rzepaku były roznoszone, rozjadane, to po prostu łupinki zostawały. I zebrałem te wiaderko i postawiłem takie coś. Jak na razie udało mi się złapać dwie myszy. Ziarko dyni jest nastawione, żeby złapać kolejną. Koty są zadowolone, ja też. Jest okres jesienny, samo akurat one się pchają w różne miejsca. Tam gdzieś znajdują jakieś pożywienie. No i trzeba jakoś z tym walczyć. Tutaj sobie zakupiłem olej do motocykla, będę wymieniał. Może też uda mi się to pokazać, jak nie, to nie. Zobaczymy. Teraz sobie będę zmieniał piersiówkę na trzeciej chyba skibie. Tak, bo już mi się no, dosyć ostro wydarła. I tutaj rama już była uszkadzana przez ziemię, także nie chciałbym tego. Dwie śrubki sobie odkręcę, tą i tą. Założę, nie wiem, może tu nową śrubę. Znaczy tutaj nową śrubę, a ta może się uda odzyskać, zobaczymy. Tu jeszcze piersiówka też jest y, uszkodzona, ale jeszcze nie na tyle, żeby ją wymieniać. Może niektórzy by już wymienili, ja sobie jeszcze może z kilka hektarów założę. Z hektar, może z dwa.
Tutaj jest wszystko w porządku. No, tylko tutaj. Dobra, sobie odkręciłem. Po zdemontowaniu wygląda to mniej więcej tak. Widać, można sobie już to zgiąć. No zużyło się, parę lat już było. Ta śruba, która nadaje się do wymiany, wygląda tak. Jedna ta nadaje się z powrotem do założenia. Drugą sobie wymieniłem na taką, nakrętka tylko została. I zakręcę tutaj sobie nową pierś skiby. I tu widzimy sobie tak obczyściłem i zakładam. Po założeniu nawet jako tako może być. Coś tam pasuje, chociaż jest tutaj taka szczelina, ale w dzisiejszych czasach i tak produkują te części, że nic dziwnego, lepiej nie będzie. Ale tutaj wystarczy. Dalej nasmarujemy sobie tutaj punkty smarownicze. Jest ich raz, tutaj dwa i sobie zrobiłem tutaj trzy. Tylko przetrzę sobie najpierw z kurzu towot. Weźmiemy sobie jakąś ścierkę, skarpetkę jakąś starą. No jak zwykle jednorazówka do wyrzucenia. Towotnica. Bierzemy. Towotnicę ostatnio woziłem w traktorze, ponieważ jeździłem tym oto sprzętem wałować pole na rumianek. I tam, no jak pole było suche, to dosyć dużo piasku leciało tutaj na miejsca, gdzie się ten wał obracał i trzeba było średnio co pół hektara smarować. Powiedzmy, że wystarczy. Jak naciskam, to idzie? Coś tam idzie, dobra.
Hm. Coś nie chce iść tutaj. Mhm. Podstawiłem sobie pod kłódkę pług, bo mi trochę podnośnik powolutku opada. I do wymiany zabezpieczyłem sobie, dlatego tutaj zaparło i zacisnęło. I nie chcę to iść. Tylko rozkręcę sobie to. Dobra, zleciało. Dobra. I tutaj zostało. Och, smarowane tak jak trzeba. Do orania pod zboża zrobimy sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć obrotów. Płytko nie będziemy, za głęboko też nie, tak średnio. Dobra, ja sobie sprawdzam jeszcze tylko płyn eksploatacyjny typu olej i paliwo, woda i jedziemy. Dobra, pokażę Wam, jak działa amperomierz, ale zanim to nastąpi, to odpalimy sobie traktor. Zresztą w jednym czasie to będzie wszystko widać.
No i jesteśmy sobie na polu. Jazdy na pole nie pokazywałem, no ale nic ciekawego. Jesteśmy na miejscu i widzimy, tu był właśnie rzepak. Jedno z dwóch pól, gdzie był rzepak i dosyć sporo go wyrosło. No niestety rzepaku nie dysekowałem i dlatego, że nie pryskałem na tak zwane sklejanie łuszczyn, no to się trochę obsypało, ale i tak tragedii nie było, bo było jego trzy i pół tony na hektar. Jeszcze jeżeli chodzi o ten kawałek, było drugi, było trochę gorzej, było trzy i jeden, ale jak na ten rok to i tak nie narzekam. W tym roku posiałem prawie pięć i pół hektara rzepaku w porównaniu do tego, co był. Ten, co kosiony był, to było jego dwa i jedna dziesiąta hektara, a teraz jest jego pięć i trzy czy cztery, coś takiego, już tam nie wiem dokładniej. No powiem wam szczerze, że jedynie co to najbardziej się opłaca właśnie u nas rzepak, dynie, rumianek, rajgras i wszystko inne, byle nie zboże, bo zboże, które się płaci po czterysta sześćdziesiąt złotych za tonę, no to proszę was, no to jest śmieszne. W szczególności jeżeli tu u nas są klasy gleby, na których się zbiera około czterech ton. Jakie zboże by to nie było, no to tam wiadomo trochę jak się dopilnuje, to będzie te pięć, no sześć, nie więcej ton. No ale jak gdzieś gorzej rok podpasuje i trochę słabsza ziemia, ziemia, no to trzy tony i może to czasami nawet nie, ale to, to już rzadkość. No ale trzy tony, no to policzcie sobie, niech i z vatem będzie pięćset złotych za tonę, no to tysiąc pięćset złotych z hektara, a ile na hektar jeszcze trzeba dołożyć oprysków, nawozów, paliwa, czasu, sprzętu i jeszcze jak się wszystko dobrze idzie, to idzie, a jak się czasami psują ciągniki, maszyny, to tragedia. Materiał siewny też swoją drogą kosztuje, nawozy, opryski już wspominałem wcześniej, zbiór, przecież kombajnować trzeba. Ja nie wiem, jak to w dzisiejszych czasach jest z tym zbożem, u nas się go nie opłaca siać. No i dobra, rzepak jest taki jak widać, gdyby to nie było, gdyby go nie było, tutaj w tym momencie byłaby to ściernia, czy to byłoby po rumianku, z oraniem bym się wstrzymał, ale że on tutaj tak rośnie, No to sobie go zaorzę, lepiej sobie niech poleży, może nawet dajmy na to za jakiś tydzień czasu, jeszcze zanim cokolwiek zrobię, pobronuję, dopiero posypię nawóz, zrobię kultywację, posieję pszenicę. Pszenicę stwierdzam, że najlepiej siać, przynajmniej u nas, po dwudziestego września. Im wcześniej to tak... Nie powiem wam dlaczego nie, ale po prostu dużo osób stwierdza, że lepiej nie. Ja w tamtym roku posiałem, był o tym filmik, że siałem pszenicę, jeszcze to był kwalifikat, sto osiemdziesiąt kilogramów na hektar. Arkadia to było prawie, że koniec września, coś koło trzydziestego czy dwudziestego dziewiątego. No i bardzo ładnie sypnęła. Także to ma jednak jakieś znaczenie. Raz, że było nasiona zaprawiane, a dwa, że kwalifikat. No a trzy, że jednak termin siewu trochę jest optymalny. Jest trochę lepiej później zasiać niż pszenżyto czy tam żyto. Mam w planie teraz tylko zasiać po jednym kawałku każdego zboża, czyli jeden kawałek pszenżyta, jeden kawałek ym, pszenicy, jeden kawałek owsa, no i nawet jeżeli mamy tam parę, że tak powiem, ogonów, no to jeden kawałek jęczmienia, żeby można było śrutę zrobić. W przyszłym roku też jest w planie posiać na próbę ym, pół hektara kukurydzy. Jest to taki kawałek, gdzie samo, że tak powiem, znajduje się, jak to się u nas mówi, za rowem. To między drogą a budynkami tam dziki nie buszują, czyli można śmiało eksperymentować. W tamtym roku was pytałem, jak jest z uprawą rzepaku. Dużo osób mi tam doradzało i dzięki wam udało mi się właśnie uzyskać taki plon. Jak widać, plon z rzepaku jest ładny, także jeżeli ci, co uprawiają kukurydzę na ziarno, mają jakieś sprawdzone metody opryski, nie wiem, nawożenie i tak dalej, i tak dalej, to mogą się ze mną podzielić. To tak jakby mogliby napisać dla takiej osoby, która w ogóle nigdy tego nie uprawiała. Chętnie bym poczytał, czekam. Dobra, ja się tu rozgadałem. Pług jest jako tako ustawiony. Dużo osób mnie pyta, nagraj film, żebym, dużo osób chce, żebym nagrał film o tym, jak ustawić pług do orki, czy kultywator do kultywacji i tak dalej, i tak dalej. Takich filmów nie będę nagrywał, dlatego że sam do końca nie wiem. Jedno jest pewne, trzeba się trzymać teorii takiej, żeby rama każdej maszyny była równolegle do podłoża. Czyli jeżeli pług idzie, powiedzmy, orze, no to musi tył pługa być na takiej samej wysokości jak przód. Takiej się zależności trzymam i jeżeli jest ktoś ciekaw, no to właśnie to mówię. Reguluje się to za pomocą cięgieł tutaj, tych bocznych, śruby tej centralnej, kółka, głębokości tutaj tej wajchy, no tej tutaj. No i tak ogólnie tyle. Nie powiem wam co, kiedy, gdzie i jak. Szukajcie sobie gdzie indziej takich informacji. Dobra, ja sobie zrobię kilka okrążeń i dalej nagram coś, stwierdzę może.
Słońce już powoli zachodzi. Jest osiemnasta trzydzieści, a ja na dziewiętnastą muszę być w domu. Także ten kawałek orać dokończymy. Znaczy ja dokończę, żeby go orać jutro.
O, robaczek. Hm. U, szybko opada. Dobra, także tak to wygląda. Jakoś dalej będę sobie tu działał, kultywował i tak dalej, i tak dalej. I będzie siana pszenica. Także w tym odcinku to wszystko. Na razie wam, cześć.